Powiem Wam, że jedno z moich ulubionych, ponieważ jest trochę ciemne. A ja nie zawsze zgadzam się z tym, że mieszkania powinny być super widne. Z pierwszego etapu ten widok troszeczkę taki patodeweloperski, bo jednak ten budynek bardzo blisko. Za chwilkę będziemy wykańczać części wspólne, a jednocześnie wykańczać te mieszkania w środku, co już Wam zajawkowo wrzuciłem i pokazałem, co już się dzieje. Cześć, witajcie, Kuba Janeczek. Inwestycja Nowe Sady pięćdziesiąt trzy. Drugi etap, czyli budowa drugiego budynku, troszeczkę większego od tego frontowego, który był pokazywany do tej pory u mnie na kanale, ale liczba lokali prawie taka sama, bo piętnaście sztuk plus dwa fajne lokale poddaszowe. E, przypomnę tylko, bo w ostatnim odcinku już sporo o tym mówiłem, mieszkania od dwudziestu pięciu do trzydziestu dziewięciu metrów kwadratowych i właśnie te dwa lokale poddaszowe, które są zupełnie inne niż cała reszta, e, więc jak będziemy sobie o tych, e, po, e, po tych mieszkaniach chodzić, to ja będę Wam o tym opowiadał, które, jakie, e, z czego się składa. Natomiast dzisiaj ten odcinek e, już o zupełnie innym zaawansowaniu prac niż poprzednio, bo na budynku mamy elewację zaawansowaną mniej więcej w pięćdziesięciu procentach. E, natomiast to, co jest istotne, to wnętrze tego budynku, bo poprzednio jak byliśmy, to były właściwie tylko gołe mury, bez, nawet bez okien, był tylko dach. Dzisiaj mamy i okna, i tynki w środku, i wylewki, także mieszkania wyglądają już praktycznie jak w stanie deweloperskim, a niektóre nawet trochę więcej, co też Wam pod koniec pokażę. Jeśli Was to ciekawi, chodźcie dalej. Drzwi wejściowe jeszcze prowizoryczne z płyty O S B, natomiast w środku już zupełnie inaczej niż było poprzednio. Przede wszystkim olbrzymia plątanina kabli, która tutaj schodzi po to, żeby docelowo stały tutaj skrzynki z licznikami do wszystkich mieszkań oraz administracyjne. One będą dodatkowo zabudowane tutaj płytą meblową, więc to będzie fajnie wyglądało na wejściu. Za mną dwa lokale zasłonięte czarną folią, bo są wygrzewane właśnie. Dopiero co skończone tynki i wylewki, mieszkania jeszcze mokre, więc tam je grzejemy. Zresztą tutaj za mną również słychać dmuchawy, które chodzą, pracują i grzeją nam po prostu te mieszkania na parterze, żeby to ciepło szło po prostu do góry. A chcę Wam pokazać jedną kawalerkę tutaj na parterze, ponieważ ostatnio nie było możliwości wejść w ogóle do mieszkań na parterze, nie było okien, okna były zasłonięte od zewnątrz płytą O S B. Natomiast dzisiaj fajnie można pierwszy raz wyjść na ogródek takiej kawalerki. Co prawda właściwie wyjść jeszcze nie można, bo cały czas mamy rusztowania i mocny bałagan związany z pracami na elewacji. Natomiast widzieliście przed chwilką Fajny, również bałagan, ale już na zieleni, na ogródku, właściwie za ogródkiem. Tą zieleń posprzątamy. Z sąsiadem jesteśmy umówieni właściwie teraz w tym okresie jesienno-zimowym, kiedy opadną liście, kiedy te wszystkie śmieci wyjdą tam z powrotem na, na wierzch. Kawalerka kwadratowa, pokazywałem Wam ostatnio, zresztą jeszcze będzie za chwilkę okazja oglądać te mieszkania. Chodźmy sobie dalej. O, tutaj jeszcze a propos elewacji już panowie składują tynk elewacyjny, silikonowy, za chwilę będą tam kładli. A po drodze miejsce, w którym również ostatnio byliśmy, ale było niewytynkowane, czyli takie miejsce pod schodami, w którym będzie montowany, słuchajcie, węzeł cieplny, czyli takie serducho energetyczne budynku. Mamy wytynkowane ściany, studnię schładzającą, te wszystkie rury wchodzące do budynku oraz wychodzące do poziomów i pionów. Dosłownie za kilka dni wchodzi tutaj firma, która będzie montowała całą tą aparaturę węzła. I to na pewno będę Wam też pokazywał, bo to jest ciekawe, jak to wszystko tutaj wygląda, cała ta maszyneria. Chodźmy teraz na górę, pokażę Wam, co się zmieniło od ostatniej wizyty i jak te mieszkania wyglądają teraz. Bo to, co mamy w nich na pewno nowego, a właściwie w całym budynku, to tynki i wylewki na podłogach. Mieszkania przez to straciły od naszej ostatniej wizyty bardzo dużo na wysokości, ale ta wysokość cały czas jest normalna, bardzo dobra, dwa sześćdziesiąt ponad tutaj w tych mieszkaniach, więc na takich małych powierzchniach tą wysokość czuć naprawdę bardzo fajnie. Kawalerka taka sama jak na poprzedniej kondygnacji na parterze, fajne kwadratowe mieszkanie, no i tutaj już czuć, widać, jest fajne słoneczko na zewnątrz, że to jest mieszkanie praktycznie w stanie deweloperskim. Wyjrzymy sobie na balkon i na tą zieleń, już taką jesienną, ale cały czas bardzo fajną i co prawda nie ma już ogródka, ale ten balkon to jest super miejsce, żeby w takiej małej kawalerce z takim dużym oknem mieć jeszcze świetny widok, czy to w środku, czy na zewnątrz, siedząc, siedząc sobie na tym balkoniku z kawką po pracy. Chodźcie dalej, pokażę Wam, jak wyglądają następne mieszkania. To obok. A powiem Wam, że jedno z moich ulubionych, ponieważ jest trochę ciemne. A ja nie zawsze zgadzam się z tym, że mieszkania powinny być super widne. Zobaczcie, e, mniejsze troszeczkę okno zaklejone folią, też z bardzo fajnym widokiem, bo to cały czas to samo. Mamy tam nawet jakiegoś po sąsiedzku kota, który się przechadza. No i mieszkanie podobnie jak to poprzednie, już całe e, wytynkowane. Te tynki sobie powolutku dosychają. Na podłodze mamy wylewkę. Mała sypialenka, ale jednak robiąca sporo wartości w takim mieszkaniu trzydziestoośmiometrowym. Za mną miejsce na duży aneks kuchenny z łopatą chyba niepotrzebną do niego, ale dzisiaj się jeszcze przydaje. Chodźcie do następnego mieszkania, bo ono znowu jest również dwupokojowe, bardzo fajne. W korytarzu jest sporo miejsca na szafę. Tutaj znowu duża łazienka. Mieszkanie troszeczkę mniejsze, bo trzydziestopięciometrowe, natomiast bardzo widne, ponieważ z jednej strony okna ma na wschód, z drugiej strony jest doświetlane przez elewację budynku z pierwszego etapu. Ten widok troszeczkę taki patodeweloperski, bo jednak ten budynek bardzo blisko, natomiast już po ukosach to mieszkanie ma też fajny widok. I znowu sypialnia, wejdę sobie do niej do środka, malutka, pewnie około siedmiu metrów kwadratowych, ale też jest spory e, kawałek na dużą szafę. Tak one były projektowane, żeby wchodziło duże łóżko e, i duża szafa. Słuchajcie, e, to piętro ma jeszcze dwa mieszkania, które zostały rozpoczęte, jeśli chodzi o wykończenia. Pokażę Wam to tylko tutaj szybko na chwilę, taką zajawkę, bo mamy już położoną gładź e, szpachlową. Jeszcze ostra, jeszcze niedotarta, jeszcze jest w takim kolorze, ale to mieszkanie już e, wchodzi w fazę wykończeń. Nie będę Wam dzisiaj mówił zbyt wiele o tym, bo o wykończeniach zrobimy osobny odcinek, natomiast e, na pewno e, chcę Wam powiedzieć, że budynek żyje już mocno tą energią mieszkań, które e, będą wykańczane wraz z tym budynkiem. Chodźmy na górę, ponieważ a propos tych wykończeń, tam dzieją się kolejne rzeczy. W tym momencie układy są takie same, więc nie będziemy już po nich chodzić, natomiast wejdźmy jeszcze tutaj, bo tutaj e, świeżo e, realizowana praca wykończeniowa przez firmę, e, która już tutaj jest na wykończeniach. Te gładzie są już e, wyszlifowane, już są zagruntowane. Ten, e, ta przestrzeń już wygląda tak, jakby była by mocno przygotowywana do tego końcowego wykończenia, ale o tym, tak jak wspomniałem, kolejny odcinek. Mieszkanie jeszcze tylko podsumowując, około trzydziestu sześciu metrów kwadratowych, korytarzyk z miejscem na fajną e, zabudowę do e, szafy, duża łazienka, sypialnia, e, koło której przechodziliśmy i salon z aneksem kuchennym, jak e, pewien taki standard już tutaj u nas.
Chodźcie na górę jeszcze, zobaczymy, jak zmieniły się te lokale na poddaszu, czyli dwa zupełnie inne niż to, co mamy do tej pory. Klatka schodowa już też również wytynkowana i to jest ta największa zmiana. Jedno tutaj, drugie tutaj, chodźmy do tego. A wiele się nie zmieniło od ostatniego czasu, natomiast są już tynki. E, za chwilkę będziemy docieplać ten dach pianą, e, a następnie zakładać sufit podwieszany. Także te poddasza to też materiał na osobny odcinek, który troszeczkę później, jak już się za nie weźmiemy. Dzisiaj są projektowane tak, żeby te fajne przestrzenie po podłodze były jak najlepiej zagospodarowane. Słuchajcie, ten budynek jest w fazie fajnej realizacji. Kończymy jego wygląd zewnętrzny, to co jest w środku. Za chwilę możemy sobie jeszcze tutaj wejść do tego drugiego poddasza. Za chwilkę będziemy wykańczać części wspólne, a jednocześnie wykańczać te mieszkania w środku, co już Wam zajawkowo wrzuciłem i pokazałem, co już się dzieje. W następnym, to jakiś sub za mną, w następnym odcinku będziemy pokazywać właśnie typowo pod kątem wykończeń tych mieszkań. Przedstawię Wam firmę, która się tym zajmuje i opowiem trochę więcej o całej tej koncepcji, którą mamy na wykańczanie mieszkań inwestycyjnych dla inwestorów, jak jesteśmy z inwestorami umówieni i w jaki sposób ten budynek z tymi mieszkaniami będziemy doprowadzać do końca i do tego, żeby się dobrze, sprawnie wynajmował. Jeśli Was to interesujcie, dajcie lajka, dajcie subskrypcję i czekajcie na kolejny odcinek, bo to wszystko będzie niebawem pokazywane u mnie na kanale. Do zobaczenia. Cześć!